Dzień dobry, w sprawie ogłoszenia.
O.
Chodzi mi o komputer multimedialny.
Nie ma, jest tylko Pentium 2 została.
O, Pentium 2.
Mhm.
No bo ja bym potrzebował samą spację multimedialną do niej i ja zapłacę tyle samo, co za cały komputer.
To jest Pentium 2 233.
O!
128 RAMu.
Tak?
Tak.
Tak dużo ma?
Tak. I 4 giga twardy dysk.
A ile ten?
3,5, 4, coś takiego. Twardy dysk CD-ROM 24 razy.
A ile gigowa jest ta spacja? Bo ja samą spację potrzebuję, ale ja zapłacę cały zestaw kupię.
Ile jest gigowa?
Tak, spacja.
Twardy dysk.
Nie, spacja, bo ja bez spacji chcę kupić.
Spacja? Co to jest?
No spacja do komputera.
Ja nie wiem, co to jest.
No, bo ja chcę kupić cały zestaw, bo ja potrzebuję spacji, ja zapłacę jak za cały zestaw. Ja mogę jeszcze dopłacić nawet.
Mam...
Bo ja chcę spację, potrzebuję spację po prostu. I zapłacę za cały zestaw.
Cały zestaw kosztuje się około 700 zł.
Około 700 to znaczy, a dokładnie? Ja dam nawet 1000. Tak?
750, jeśli nie mylę.
A ja dam 1000, tylko że ja potrzebuję spację samą. Bo, czy jest, ile ma giga ta spacja? Bo ja muszę to wiedzieć po prostu, bo do mojego komputera potrzebuję spacji, ja nie mogę o samej spacji kupić nigdzie.
Ja zaraz zobaczę, dobrze?
Dobrze, ja poczekam.
Mhm.
To baba gada?
Powiedz, żeby nie sprzedawajcie go.
Proszę zobaczyć, ile spacja ma. Ile spacja ma?
Centymetrów?
Jeden komputer, bo tu mam tu kilka.
Aha.
Jeden to jest 233, 128 razy, 4,2 giga dysk.
Aha, a spacja ile ma giga?
Nie mam
Spacja do klawiatury, ile ma giga?
tego napisane.
Nie, dawaj, nie sprzedawaj tego komputera, ja od ciebie go kupię. Tylko żeby musi dowiedzieć się, ile spacja ma. Giga. Poczekaj, zaraz ci dam tu fachowca od spacji.
A skąd pan dzwoni?
Ja dzwonię ze Starogardu.
No może pan przyjedzie, sprawdzi sobie to.
No ja przyjadę, halo, jeszcze tu taki fachowiec, który się zna, wytłumaczy może, dobrze, ja dam.
Dobrze.
On się zna na spacjach dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja się chciałem dowiedzieć, ile ta spacja ma giga.
Ale co to jest ta stacja?
Magiga to są takie haczyki, które są podpinane od spodu.
Ja nie bardzo się znam na tych komputerach, tylko ma napisane, ile on ma RAM, twardy dysk.
No, ale to są części, a mi chodzi o magiga. To są takie haczyki, od spodu się podpina, żeby włożyć na ten dzióbek taki. Magiga.
No naprawdę nie wiem, że mówią. Nigdy o tym nie słyszałam.
Aha, no bo to... No, magiga.
Gdzie?
No.
O, no ja w sprawie tej spacji.
Tak?
Czy może...
No ja słyszę.
To na kiedy moglibyśmy się umówić?
Jutro, po południu.
Halo?
Okay. Przepraszam, katar mam. O której godzinie?
Po południu.
O której godzinie, proszę powiedzieć?
Po południu, gdzieś o trzeciej, czwartej.
A jaki to jest adres?
Ale mam...
Jaki to jest adres?
To jest Starogard Gdański.
Mhm.
Ulica Kleberga 24.
Mhm. To ja jutro będę około 17, dobrze? A przy pani?
Dobrze.
Halo?
Tak?
A, sprawdzi pani, ile ma giga. Chwileczkę proszę poczekać. Sprawdź giga, dobrze? Bo ja do tej spacji, w sprawie tej spacji. Halo? Halo?